Cześć, z tej strony Jagna Kaczanowska, autorka podcastu Twarze zła – Zbrodnie psychopatów. Na platformach podcastowych możesz wysłuchać trzech odcinków dostępnych dla każdego. Pozostałe odcinki dostępne są w aplikacji Tok F M i na tok f m kropka p l. W opisie tego odcinka znajdziesz link do wyjątkowej promocji. Zapraszam do słuchania.
Uwaga! Podcast zawiera opisy przemocy oraz inne treści, które mogą być nieodpowiednie dla osób szczególnie wrażliwych oraz poniżej osiemnastego roku życia.
Podobno człowiek nigdy nie czuje się tak żywy jak wtedy, gdy obcuje ze śmiercią. Mija wypadek samochodowy na szosie, ogląda horror, interesuje się losami seryjnego zabójcy, bo nie ma się co oszukiwać. Zło nas fascynuje. Nazywam się Jagna Kaczanowska. Jestem psycholożką i dziennikarką, autorką podcastu Zbrodnie lekarzy dusz. W moim najnowszym podcaście chcę was zabrać w wyjątkową mroczną podróż w głąb psychiki psychopatów, seryjnych zabójców. Fascynują nas od zawsze, tak jak od zawsze fascynuje nas zło. Urządźmy więc mindhunting, polowanie na cechy umysłów psychopatycznych morderców. Przyjrzyjmy im się, jacy są, jakie wydarzenia ich zbudowały i czy ich zbrodnie więcej mówią o nich, czy może o nas, spokojnych, dobrych ludziach.
Twarze zła. Zbrodnie psychopatów. Zaprasza Jagna Kaczanowska.
Elżbieta Batory, sadystka czy ofiara czarnego P R? Dziś opowiemy Ci o Elżbiecie Batory, kobiecie, którą wpisano do Księgi Rekordów Guinnessa jako największą seryjną morderczynię wszechczasów. Zazwyczaj mówi się, że zabiła ponad sześćset młodych kobiet. Podobno kąpała się w ich krwi, sądząc, że pomoże jej to zachować młody wygląd. Współcześnie jednak historycy coraz częściej sądzą, że liczba ofiar Elżbiety Batory wynosiła mniej więcej zero. Przyjrzyjmy się faktom i mitom na temat tej postaci i zastanówmy się, jaką zbrodnię musiała setki lat temu popełnić kobieta, by zostać uznaną za zbrodniarkę lub, jak nazywali ją niektórzy, kochankę diabła.
Elżbieta przychodzi na świat w tysiąc pięćset sześćdziesiątym roku, gdy trwa już renesans, ale średniowiecze jednak na dobre zadomowiło się w obyczajach i tradycjach, zwłaszcza jeśli chodzi o kobiety. Wieki średnie na dobre zdominowała narracja wynikająca z koncepcji Arystotelesa. Zgodnie z nią istniała jedna płeć, męska, zaś kobieta była po prostu nieudanym mężczyzną.
Elżbieta, córka Anny i Jerzego Batorych, ma od urodzenia określone obowiązki do wykonania. Jeszcze o tym nie wie, ale jej bliscy już układają plany wydania jej za mąż i stworzenia korzystnego sojuszu. Jako dziewczynka widzi wiele niegodziwości. Jest świadkiem publicznej egzekucji. Słyszy, jak jej kuzyn nakazuje krwawo stłumić bunt, a buntownikom obciąć uszy i nosy, by na zawsze naznaczyć ich hańbą.
Szesnasty wiek nie jest łatwy dla Węgier. Podobnie jak Polska zbudowały swój dobrobyt, stając się spichlerzem Europy. Ale teraz pojawił się inny spichlerz, wprawdzie daleko, bo za oceanem, za to o wiele większy i bardziej zasobny – Ameryka. To oznacza, że nawet bogate rody muszą pilnować pieniędzy, starać się, by nie stoczyć się w ubóstwo, nie spaść z arystokratycznej półki na grzędę pośrednich szlachciców, a potem w nędzę. Batorym idzie jednak całkiem dobrze. Ich ród pochodzi od szlachty węgierskiej, w piętnastym wieku bardzo przybrał na znaczeniu. Jego członkowie zostają kolejno palatynami Węgier, wojewodami Siedmiogrodu. Stefan dziewiąty piastuje funkcję wojewody, zostaje księciem siedmiogrodzkim i następnie królem Polski. Ród Batorych kumuluje bogactwa i władzę, rywalizuje z Habsburgami. Batory stają się jednymi z najpotężniejszych rozgrywających na politycznej mapie ówczesnej Europy.
Siedmiogród, którym władają, nazywany też Transylwanią, to dość specyficzne miejsce, zasłużone dla światowego horroru. Wyżyna Siedmiogrodzka zamknięta jest ze wszystkich stron Karpatami. To nieprzebyte góry, pełne niedźwiedzi i wilków, ciemne lasy ciągnące się przez setki kilometrów. Wieści z tak zwanego świata docierają tu z pewnym opóźnieniem, jeśli w ogóle. Miejscowa ludność tworzy więc własne legendy. W wyobraźni kreuje świat zaludniany przez potwory. To tu urodził się w piętnastym wieku Vlad Palownik, syn Vlada Diabła, bohater wielu straszliwych przypowieści, w tym tej najbardziej znanej, zatytułowanej Przerażająca i prawdziwa, niezwyczajna historia okrutnego, krew pijącego tyrana, zwanego księciem Drakulą.
Zaczytują się nią w całej Europie. Staje się popularna mniej więcej wtedy, gdy na świat przychodzi Elżbieta.
Jej rodzina, podobnie jak zresztą Habsburgowie, ma przykry zwyczaj zawierania małżeństw pomiędzy krewnymi, co prowadzi do swoistego chowu wsobnego. Podobno król Stefan Batory ma epilepsję, jego dwaj bracia są zaburzeni i wyjątkowo agresywni, a ich ojciec żyje w alternatywnej rzeczywistości. Latem każe zaprzęgać konie do sań i jechać na kulig.
Nie dotyczy to wprawdzie Elżbiety. Jej rodzice nie są blisko ze sobą spokrewnieni, ale jedno jest pewne, nie jest to normalna, zdrowa rodzina. Gdy dziewczynka ma dziesięć lat, zostaje, po wielu rozmowach i negocjacjach, przyrzeczona Franciszkowi Nadasdiemu, w tym czasie piętnastolatkowi. Elżbieta opuszcza dom rodzinny. Kuratelę nad nią przejmuje przyszła teściowa, która ma uczyć dziewczynkę obowiązków żony, a także władczyni. Plan jest taki. Franciszek będzie wojował i podbijał, jak zwykli to robić wysoko urodzeni mężczyźni, a Elżbieta będzie zarządzała ich ogromnym majątkiem. Musi więc być biegła w prawie, rachunkach, znać się na robieniu interesów, prowadzeniu rozmaitych przedsięwzięć, kopalni, żupni solnych, gospodarstw rolnych. Wszędzie tam pracują setki, tysiące ludzi.
Podobno to Franciszek uczy Elżbietę, jak wymyślnie ukarać służkę, która popełniła jakieś przewinienie. Trzeba jej między palce stóp włożyć ruloniki papieru nasączonego olejem i podpalić. Sługę, zgodnie z ówczesnymi standardami, należało ukarać srogo, ale nie publicznie. Tego bardzo przestrzegano. Inni słudzy mieli widzieć efekt kary, siniaki, rany, ale nie sam akt jej wymierzania. Ten był prywatny. Możliwe, że Elżbieta nauczyła się wymyślnego i okrutnego karania dziewek od męża lub jeszcze wcześniej od jego matki.
Zgodnie z późniejszymi zeznaniami jednego ze służących, pewnego razu miała ukarać srodze dziewkę, której dano dwa ciastka na podróż dla pani. Dziewka jednak jedno ciastko zjadła. Elżbieta kazała podgrzać drugie tak, by niemal dymiło i takie gorące włożyć w całości w usta dziewczyny, którą przytrzymywano, by nie mogła wypluć parzącego ciastka. Podobnie nakazała ukarać złodziejkę. Rozżarzone monety zawiązano jej w zaciśniętej pięści.
W tamtych czasach członków najniższych warstw społeczeństwa, czyli przede wszystkim chłopów, nie traktuje się jak istot ludzkich. To wyposażenie majątku władcy na równi z żywym inwentarzem, a czasem nawet trochę niżej. Koń jest w końcu więcej wart w oczach szlachcica niż chłop na roli czy dziewka służebna. Szlachcic może właściwie zrobić z chłopami co zechce. Takie standardy panują zresztą przecież także w ówczesnej Polsce. W popularnym serialu tysiąc sześćset siedemdziesiąt bohater, w tej roli Bartłomiej Topa, mówi: jesteś swój chłop. Nie, żartuję, jesteś mój chłop. Mój chłop. Nisko urodzeni są jak przedmioty, mają dobrze służyć panu, a jak go zdenerwują, pan może ich kopnąć, wybatorzyć, ukarać. Czasem okrutnie. To jest niestety normalne. Większość panów nie zabija i nie okalecza trwale swoich chłopów, częściowo z prostej przyczyny. To się nie opłaca. Europę pustoszą epidemie dżumy, cholery, żniwo zbiera kiła, ludzie padają jak muchy, a skąd brać nowe ręce do pracy?
Zgodnie z przekazami Elżbieta jednak nie trzyma się tej reguły i zabija. Nie trucizną jak Lukrecja Borgia, nie skrycie, po prostu bije na śmierć, na oślep, wściekle. Czy na pewno? Elżbieta mówi Franciszkowi tak po pięcioletnim okresie przygotowawczym. Wiadomo z całą pewnością, że jest wykształcona jak na swoje czasy. Mówi w kilku językach obcych, jest inteligentna i piękna, ma kruczoczarne włosy i śnieżno-białą cerę. Jest też dziewczyną pełną temperamentu, z gatunku tych raczej wybuchowych niż cichych i pokornych.
Być może budzi strach. W tamtych czasach pewne siebie kobiety, które potrafiły się postawić, nie były obiektami podziwu czy sympatii. Wprost przeciwnie. Nieco starsza od Elżbiety Sydonia von Borg, która wolała zgłębiać tajemnice ziół i spędzać czas z ukochanym psem, niż wyjść za mąż czy siedzieć w klasztorze, wytaczała też procesy mężczyznom z własnej rodziny czyhającym na jej majątek, została oskarżona o bycie czarownicą i ścięta, a jej zwłoki spalono. Podobny los spotkał żonę króla Henryka ósmego Annę Boleyn. Oskarżono ją o cudzołóstwo, kazirodztwo, zdradę stanu.
Ale plotkowano o jej rzekomych konszachtach z diabłem. Podobno Boleyn miała sześć palców u jednej ręki. Nie jest to wcale rzadka wada, ale kiedyś sądzono, że stanowi dowód na bliskie kontakty z Lucyferem. W każdym razie Annę stracono w tysiąc pięćset trzydziestym szóstym roku, prawie ćwierć wieku przed narodzinami Elżbiety Batory. Dziś historycy mówią, że wszystkie zarzuty przeciwko niej zostały sfabrykowane. Król chciał się pozbyć żony, bo miał chętkę na inną, a jego doradcy nie cierpieli Boleyn, bo była inteligentna, dbała o swój interes i nie dawała się zastraszyć. Po prostu te, które dziś nazywa się asertywnymi i silnymi kobietami, setki lat temu nazywano czarownicami i zabijano. Wszystkie karty rozdawali mężczyźni. Mogli oskarżyć kobietę, ustawić jej proces, wymusić zeznania torturami, a potem wysłać na stos, czemu radośnie przyklaskiwał Kościół katolicki. Ocenia się, że w Europie spalono po oskarżeniach o czary około pół miliona osób, w większości oczywiście kobiet.
Wróćmy do Elżbiety. Jest już dorosłą kobietą i teraz fakty i mity o jej życiu zaczynają się przeplatać. Tak jak przewidywano, Franciszek raczej bywa z dala od domu. Żona samodzielnie włada ich włościami, no ale czasem się nudzi. Podobno wtedy rzuca się w rozliczne romanse albo jeździ do Wiednia, do ciotki Klary, która ma organizować wyuzdane orgie, jakbyśmy to dziś ujęli, orgie nieheteronormatywne, co budzi jeszcze większe oburzenie. Gdy zaś jest w domu, w ofiarowanym jej zamku w Czachticach, węgierskie Csejte, wynajduje sobie inne rozrywki. Jakie? Wbija szpilki pod paznokcie dziewek służebnych i obcina im palce dla rozrywki. Szarpie ich ciała rozgrzanymi do czerwoności obcęgami. Zimą każe je, nagie, polewać wodą na dziedzińcu, latem batorzyć i smagać pokrzywami. Gdy nie spodoba jej się suknia, zaszywa szwaczką usta. W trakcie jednej z rzadkich wizyt mąż ofiarowuje jej specjalne rękawiczki zaopatrzone w rodzaj szponów, trochę jak u Edwarda Nożycorękiego, by Elżbieta mogła własnoręcznie rozszarpywać ciała ofiar. No i jeszcze te słynne kąpiele w krwi dziewic.
W szesnastym wieku ludzie nie pojmują, czym jest krew. Żywią na jej temat wiele nieprawdziwych przekonań. Między innymi chorym nieustająco upuszczano krew, co miało pomóc im wyzdrowieć, a w rezultacie prowadziło najczęściej do wyniszczenia organizmu. Ale zdrowa, młoda, świeża krew miała podobno właściwości uzdrawiające. O tych rytuałach tak pisze francuski historyk, mediewista Jean-Paul Roux. Kąpiel, spryskanie się lub po prostu pomazanie krwią okazują się szczególnie skuteczne, jeśli chcemy spowodować rozwój, wzmocnić lub odmłodzić.
A Elżbieta prawie na pewno chce się odmłodzić. Kobiety w renesansie wcześnie traciły urodę, która była postrzegana jako główna zaleta, obok oczywiście pokory. Tej drugiej Elżbiecie brakuje. Skupia się więc na podtrzymywaniu urody. Służące potrafią godzinami upinać jej włosy, ale efekt jest ciągle niezadowalający. Kosmetyki, choć drogie, fluidy z tłuszczu niedźwiedzia, pudry ze sproszkowanych świńskich kości, czasem przynoszą więcej szkody niż pożytku. Co robić? Zgodnie z podaniami Elżbieta przez przypadek odkrywa, że jej skóra wygląda lepiej po tym, jak została zbryzgana krwią torturowanej młodej kobiety. W tamtym czasie Elżbieta jest już po czterdziestce. Jest też wdową. Franciszek umiera w tysiąc sześćset czwartym roku w wyniku ran odniesionych w bitwie.
Jednak ludzie plotkują. Może to Elżbieta się do tego przyczyniła, może to ona go zabiła lub ktoś z jej najbliższego otoczenia. To otoczenie Elżbiety wyjątkowo się wszystkim nie podoba. Elżbieta interesuje się ziołami leczniczymi i trującymi, alchemią. Sprowadza na dwór Annę Darwulię, która uważana jest za czarownicę. Gdy Darwulia podupada na zdrowiu, korzysta z usług busorki z Myjawy, wiedźmy i trucicielki. Pomagają jej też pielęgniarka i mamka dzieci hrabiny Jo, Dorota Sentesz, zwana Dorką, i praczka Katarzyna Benicka oraz karzeł Jan Ujwari, zwany Fricko. To oni mają organizować dziewczyny na krwawe kąpiele hrabiny. Ofiary mają być zamykane i szlachtowane w piwnicach zamczyska, gdzie znajduje się też wanna. Po zabójstwie Elżbieta kąpie się we krwi dziewek, wyciera, ubiera i wraca do komnat, a jej orszak zbiera zaschniętą już krew, by sporządzić z niej dodatkowe okłady dla pani. Zamczysko ma też mieć na wyposażeniu profesjonalny sprzęt, podwieszaną u sufitu klatkę nabijaną od wewnątrz kolcami. Klatkę można wprawić w ruch łańcuchem, a zamknięta w niej skulona ofiara nabija się na kolce. Krew tryska spływa w dół, prosto na Elżbietę, czekającą już na swoją życiodajną kąpiel, takie krwawe transylwańskie spa. Wkrótce w okolicy brak już dziewek na kąpiele dla hrabiny, ta więc zwabia na swój dwór szlachcianki z pomniejszych rodów. Przyjeżdżają zwabione obietnicami pobierania nauk u możnej, wykształconej i bywałej w świecie niewiasty, a kończą, wiadomo, jako prysznic, okład na skórę lub w wannie.
Wieść głosi, że w podziemiach zamku brak już miejsca na zwłoki, więc te rzucane są wprost do fosy, skąd rozwłóczą je po okolicy psy i wilki. Wszystko to brzmi strasznie. Nie da się ukryć kilku setek trupów. Sprawa Elżbiety zaczyna żywo interesować palatyna Jerzego Turco. Śledczy z werwą zabierają się do pracy, przesłuchują pięćdziesiąt dwie osoby. Większość z nich potwierdza najgorsze przypuszczenia. Świadkowie opowiadają o okrutnych torturach i zgonach młodych dziewcząt, ale uwaga, wszystkie te fakty znają ze słyszenia. Nie ma ani jednej osoby, która stwierdziłaby, że na własne oczy widziała, jak Elżbieta obcina dziewkom palce, przypala je, każe rozrywać na strzępy i kąpie się w ich krwi. Natomiast lokalni duchowni w swoich raportach donoszą, że faktycznie w okolicy zmarło sporo młodych dziewczyn. W tej sytuacji sędzia postanawia przeszukać zamek, zatrzymać hrabinę i przesłuchać jej najbliższe otoczenie. Trzy służące i karzeł potwierdzają zarzuty. Oczywiście robią to po poddaniu ich stosownym torturom. W tysiąc sześćset jedenastym roku zapada wyrok. Służki hrabiny idą pod topór i na stos, podobnie jak karzeł. Elżbieta jest arystokratką i nie można jej tak po prostu spalić. Zostaje więc zamurowana żywcem w jednej z komnat. Przez malutki otwór ma dostawać jedzenie. Po trzech latach umiera w tajemniczych okolicznościach. Zgodnie z legendami jej ramiona noszą ślady ugryzień. Wszędzie wokół jest krew. Elżbieta Batory, zwana krwawą hrabianką, zostaje pochowana w krypcie. Potem podobno przeniesiona na wniosek okolicznej ludności w inne miejsce, ale tak naprawdę do dziś nie wiadomo, gdzie leży jej ciało.
Tyle legend i podań. Rzeczywistość jest taka. Elżbieta nigdy nie przyznaje się do winy i już po wyroku z zamknięcia śle pisma do króla i stanowczo domaga się sprawiedliwości. Co z jej ciotką, rozwiązłą Klarą, która urządzała orgię w Wiedniu? Poza podaniami o krwawej hrabinie nie ma żadnych dowodów na rozwiązłość ciotki Klary. Na przyjęciach gościła po dwieście osób i żadna nigdy nie zająknęła się o orgii. Co z kąpielami we krwi? Pierwsze opowieści o nich pojawiają się wiele lat po śmierci Elżbiety.
Logicznie jednak rozumując, na jedną taką kąpiel potrzeba by kilkudziesięciu co najmniej ofiar, zważywszy, że ciało dorosłego człowieka zawiera około pięciu litrów krwi. Nie ma też mowy o żadnym krwawym prysznicu tryskającym z podziurawionego ciała. Takie rzeczy tylko w horrorach klasy B. No dobrze, a co z młodymi kobietami masowo umierającymi w czasach Elżbiety? To akurat jest prawda. Daty śmierci dziwnie pokrywają się jednak z okresami groźnych epidemii. Zarzynane szlachcianki? Niemożliwe, żeby rodzice przywozili na dwór Elżbiety dziewczyny, podejrzewając, że hrabina jest w istocie morderczynią. Prawie na pewno najwyższy sędzia, który wtargnął na jej zamek z obstawą, znalazł tam ciężko ranną kobietę, niemal konającą. Według jednych źródeł była to ofiara hrabiny, według innych przeciwnie. Dziewczyna zraniona poprzedniego dnia przez dzikie zwierzęta, którą hrabinę pomagała uratować, ponieważ interesowała się medycyną i ziołolecznictwem. Dziewczyna wydobrzała, ale jej zeznań nigdy nie włączono w akta sprawy, bo nie potwierdzały tezy o masakrach urządzanych przez Elżbietę. Nigdy się już nie dowiemy.
Niewiadomych i wątpliwości jest więcej. Rzekoma wiedźma Anna Darwulia, na temat której nie zachowały się właściwie żadne dokumenty, według niektórych była położną i uzdrowicielką, specjalizującą się w wycinaniu guzów czy raków, opatrywaniu ran, co często robiono przypalając je wcześniej rozgrzanym żelazem. To musiało boleć. Tacy pacjenci, gdyby faktycznie byli w zamku hrabiny, musieliby głośno krzyczeć. Zapewne hrabina miałaby też narzędzia chirurgiczne bliźniaczo podobne do tych używanych przez kata. Wiadomo natomiast na pewno, że w czasie, gdy pojawiły się oskarżenia wobec hrabiny, księciem Siedmiogrodu został Gabriel Batory, jej młody krewny. Miał ambitny plan odbudowania dawnej potęgi Węgier, w czym mogła pomóc mu Elżbieta, bardzo bogata i jako wdowa kompletnie niezależna od jakiegokolwiek mężczyzny. Ambicje Gabriela były solą w oku dynastii Habsburgów, a tak się składa, że palatyn Turco, który nadzorował proces, był z tym rodem w niezłej komitywie. Na dodatek król Węgier Maciej drugi był winien hrabinie ogromne kwoty, zaś królewski skarbiec świecił pustkami. Usuwając Elżbietę Batory, można było nie tylko przymilić się królowi, ale także Habsburgom. Jednym słowem, to był świetny interes. Elżbieta wiedziała o tym i wiele wskazuje, że próbowała się bronić. Istnieją doniesienia o próbie otrucia palatyna Turco. Hrabina intensywnie korespondowała z Gabrielem Batorym. Przepisała też majątek na dzieci, chroniąc go przed zagrażającą jej z powodu ciężkich zarzutów konfiskatą.
W akcie oskarżenia, oficjalnym dokumencie, nie ma słowa o czarach, kontaktach z diabłem ani żelaznej dziewicy podwieszonej do sufitu, z której na hrabinę miała się lać krew. Podczas procesu Elżbieta słyszy: Jesteś niczym dzikie zwierzę. To są ostatnie miesiące twego życia, nie zasługujesz, by oddychać powietrzem tej ziemi i oglądać światło Pana. Znikniesz z tego świata i nigdy się już nie pojawisz. Ogarną cię mroki i będziesz miała czas, żeby rozważyć grzechy swego zwierzęcego żywota. Nie ogarnęły jej mroki. Jest ikoną popkultury, najbardziej znaną przedstawicielką swojego rodu.
Wydaje się, że im więcej lat mijało od śmierci hrabiny, tym bardziej krwawa stawała się jej legenda. Z początku za jej rozpowszechnianiem stał niechętny Batorym dwór wiedeński, ale potem mit krwawej hrabiny sam rósł w siłę. Tori Telfer, autorka książki Seryjne zabójczynie, w której rozprawia się też z legendą Batory, pisze o nich tak. Te kobiety bywały sprytne, obdarzone wybuchowym charakterem, przebiegłe, uwodzicielskie, zuchwałe i wyrachowane. Cierpiały na urojenia i były gotowe sięgnąć po wszelkie środki, aby dopiąć swego i zdobyć dla siebie lepsze życie, tak jak je rozumiały.
Wyprzedzająca swoją epokę, wykształcona kobieta, zafascynowana medycyną i zielarstwem, czy sadystyczna zabójczyni, kąpiąca się we krwi swoich ofiar. A może wszystko naraz? Nigdy się już tego nie dowiemy. Bohaterowie przychodzą i odchodzą, ale legendy są wieczne, powiedział amerykański koszykarz Kobe Bryant, który wraz z córką zginął w katastrofie helikoptera, przechodząc tym samym do legendy. Ta o krwawej hrabinie także zostanie z nami już na zawsze, niezależnie od tego, jaka była prawda.
Twarze zła. Zbrodnie psychopatów. Zaprasza Jagna Kaczanowska.
Czytał Bartosz Dąbrowski.